Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu komiksowe polecajki. Raczej powinienem powiedzieć mangowe polecajki, czyli właśnie co warto przeczytać, bo to jest pierwszy taki materiał, który dzięki wydawnictwu Hanami będę mógł Wam zaprezentować, gdyż mam dwie pozycje, jak widzimy, i dwa drugie tomy dwóch serii. Billy Bat i Issak. Powiem Wam szczerze, że no właśnie, jak jest? Za chwilę, bo może powinniście wiedzieć, że Nagasaki jako scenarzysta i Urasawa odpowiadają za Billy'ego Bata. Tego drugiego szczególnie powinniśmy kojarzyć z takich pozycji jak choćby nawet Pluto czy Chłopaki z XX wieku, bo to właśnie on tworzy tutaj rysunki do tej serii. Natomiast Shinji Makari, scenarzysta, chyba Samuraj i Wilki Szczenie, weźcie proszę, przypomnijcie mi, chyba ten tytuł on za niego odpowiadał. Wybaczcie, jeśli się mylę i ten tytuł przekręciłem, ale coś właśnie mi świta. Natomiast Double S, bo tak nazywa się, albo pod takim pseudonimem działa rysownik, który debiutuje na naszym rynku. On właśnie odpowiada za tą oprawę wizualną. Jak jest z tymi komiksami? Może zacznijmy od Billy'ego Bata. Dlaczego o tym mówię? No bo jednak Billy Bat i Batman, troszkę mi się to z tym kojarzyło. Co prawda tak nie jest, ale o tym za chwilę. Ogromna cegiełka. To się od razu rzuca w oczy i tak było też w przypadku pierwszego tomu, który oczywiście możecie u mnie zobaczyć. Cena okładkowa 69,90. Tu jakieś małe informacje dla Was. Natomiast sam komiks jest to miękka oprawa ze skrzydełkami, jak widzimy. Komiks oczywiście w czerni i bieli. Tylko tych kilka pierwszych plansz dosłownie możemy zobaczyć w kolorze. Natomiast ważna informacja, nie czytamy tego w ten sposób, bo zobaczcie, tutaj to jest tak naprawdę koniec. Tutaj dopiero jest ten właściwy początek, czyli czytamy od drugiej strony komiksy mangowe, czy raczej mangi, albo mówiąc najprościej po prostu komiksy, tak? Sama historia Billy Bat, postać komiksowa, postać, którą możemy kojarzyć, powiedzmy, Natomiast sama historia, nie ukrywam, że tutaj w tym tomie troszeczkę bardziej na początku była lekko taka nie tyle zagmatwana, co zastanawiająca przez chwilę, bo akcja zaczyna się od miejsca, gdzie mamy tutaj na... Nie wiem, czy kojarzycie w ogóle takie pojęcie jak shinobi. Są to wojownicy, którzy de facto posiadają specjalne moce albo zdolności, nie zawsze w wyniku ich samych, że je pozyskali, tak? Taki kiedyś oglądałem film Shinobi właśnie o grupie zabójców, takich ludziach właśnie o takich specjalnych mocach i powiem wam szczerze, że naprawdę mi się bardzo ten film podobał, więc zachęcam was, gdybyście mieli gdzieś okazję go obejrzeć. Natomiast właśnie tutaj historia, kontynuując wątki, też w pewnym sensie z tomu pierwszego, najpierw nas rzuca właśnie w takie miejsce, ale cały czas o co chodzi? Chodzi właśnie o tego tytułowego Billy'ego Bata. Postać komiksowa, postać, która odgrywa niesamowitą rolę, która przede wszystkim daje nam pewne zdolności, wpływa na nasze decyzje, pojawia się gdzieś zawsze coś na wzór, tak jak nie wiem, kojarzycie, kiedy Batman był wzywany, prawda? Pojawiał się wielki znak na niebie. Tutaj pojawia się, ale on w innych miejscach dość nietypowych i niekoniecznie zawsze jest tym pozytywnym. Więc tutaj coś takiego właśnie ma miejsce, ale tak jak mówię, na początku czułem się trochę zagubiony, bo wracaliśmy do korzeni bardziej, poznawaliśmy troszeczkę wcześniejszą historię bazującą oczywiście i cały czas nawiązującą do Billy'ego Bata, natomiast kiedy wchodzimy w ten właściwy moment historii, kiedy bardziej do takiej współczesności wracamy i znowu jest poruszany temat naszego głównego bohatera i tego, jak on tworzy te komiksy oraz takiego wątku detektywistycznego, naprawdę zaczyna się robić fajnie. Tutaj też ciekawym zabiegiem jest, choć ja nie ukrywam, że on jakoś nie zawsze mi pasował, w zależności co tutaj się działo, nie ukrywam, ale wchodzimy właśnie w taki świat, kiedy jest taki jakby komiks w komiksie, trochę przebijanie takiej czwartej ściany i to akurat jest fajne. Natomiast może same te wątki niekoniecznie jakoś tak specjalnie mi podchodziły, ale widzimy właśnie, że sobie jakaś postać czyta właśnie tego Billy'ego Bata. I to na pewno działa fajnie, to na pewno jest ciekawym zabiegiem, tylko jest też kwestią troszeczkę umowną. Natomiast tutaj mówię, poruszane są wątki historyczne na różnych płaszczyznach. Mówimy też o szpiegostwie, o Związku Radzieckim i o tego typu zabiegach. Pojawimy się w miasteczku westernowym, gdzie nasz bohater też czerpał inspirację, umieszczając jeden z kadrów właśnie, gdzie to miasto jest widoczne w komiksie. I naprawdę te jego poczynania i to wszystko, co tutaj się dzieje, jest trochę zagmatwane, jest takie tajemnicze, mroczne czasami i zaskakuje.
Podejrzewam, że w którymś momencie jednak mimo wszystko, tak jak ja, odnajdziecie się i zaczniecie czerpać troszeczkę więcej frajdy z tej pozycji. Natomiast tak jak mówię, naprawdę jest to fajny zabieg. Nie powiem, nie będzie to chyba mój ulubiony tytuł, jeżeli mówimy o Urosałę tutaj. Weźmy też pod uwagę, że w tym wypadku on tutaj odpowiada za same rysunki, natomiast jego pozycje, jak wspomniane przeze mnie przed chwilą tytuły, to tutaj Pluto oczywiście jako gatunek cyberpunk mocno wiedzie prym. No i on oczywiście tam odpowiada też właśnie za rysunki czy scenariusz. Ale mówię, Billybat, ok, jest jak najbardziej jakiś na plus. Natomiast Isaac, tu przede wszystkim powinienem powiedzieć, że zdecydowanie to jest tytuł, który naprawdę mocno mnie elektryzuje w tym pozytywnym sensie. Też 69,99, też taki grubasek, miękka oprawa ze skrzydełkami. Komiks oczywiście tylko dla dorosłych, opis dla Was. Oczywiście tutaj możemy powiedzieć, że jest to no, iście komiks historyczny. Też oczywiście fajnie, tu mamy akurat to wyjaśnione, że nie czytamy z tej strony, to jest ostatnia strona komiksu, prawda? Więc musimy się zdecydowanie przenieść na tą stronę. Tu nie doświadczymy chyba, z tego co pamiętam, kolorowych stron, poza tą pierwszą. Nie było tak jak w Billim Debacie, natomiast od razu rzucani jesteśmy w wir akcji, jak widzimy, i poznajemy troszeczkę więcej, bardziej taką tą genezę naszego bohatera, jego, nie wiem, powinienem powiedzieć przyjaciela, wroga, kompana, a zarazem rywala, ale przede wszystkim też ich mistrza, mistrza rusznikarstwa, który stworzył dwie niesamowite bronie dające zwycięstwo, dające wszystko. Tu więcej jest tego wyjaśnione, dlaczego, jak, jakie są zdolności i jak wielką tragedię on przeżył oraz jego córka, oraz co dostał albo zaproponowano naszemu głównemu bohaterowi. Fajnie tutaj się to wszystko rozgrywa i bardzo fajnie się rozgrywa wątek, który zaraz oczywiście po tym ponownie nas napędza, tak jak zakończyliśmy w tomie pierwszym, który Wam prezentowałem, gdzie nasz bohater między innymi został ranny i tutaj dochodzi do naprawdę mięsistego, rzęsistego, bym powiedział, przedstawienia. Obrona miasta, skupianie się na detalach, szczegółach, przede wszystkim konfrontacja właśnie strzelców wyborowych i pewne ograniczenia z tego wynikające. Naprawdę tutaj dzieje się bardzo dużo, są powroty, zaskoczenia, które czasami są naprawdę takie, że dają efekt wow. No i przede wszystkim ta mięsistość, rzęsistość tych walk. Zobaczcie, jak to fajnie zostało narysowane. To naprawdę fajnie się ogląda. Kreska może nie jest taka bardzo słodziaśna, mangowa, jak w niektórych historiach romantycznych choćby nawet, no ale to jest komiks dla dorosłych. Tutaj troszeczkę podchodzimy do tego inaczej. Natomiast mówię, fajni bohaterowie, ciekawe relacje, też te, no, na swój sposób troszeczkę romantyczne, ale przede wszystkim rywalizacja. I to, co się dzieje w ogóle Pod koniec tego tomu, pomiędzy tymi działaniami, tymi roszadami, tak jak byśmy przesuwali pionki na szachownicy w celach tych oczywiście logistycznych związanych z wojną. Tutaj to, co się dzieje na koniec, do jakiego zwrotu dochodzi akcji, no efekt wow, cholera, naprawdę, grubo. Powiem wam tylko tyle, nie chcę zdradzać dlaczego, ale kogoś mega ponosi, a sam Isaac po prostu wskakuje w niesamowity wir napędzony chęcią obrony tego miasta i oczywiście też zemsty na swój sposób, ale nie będę wam spoilował. No i tu akurat, pomimo tego, że Batman Billy the Bat na początku tak myślałem, że będzie i szacunku ogromnego do Naokiego Urasawy, to jednak w tym wypadku Isaac dla mnie bardziej troszeczkę wygrywa tą konfrontację, co nie zmienia faktu, że Billy Bat też daje radę. Może nie tak, ale mówię, tak czy inaczej są to dwie bardzo dobre pozycje, więc Wam polecam, gdybyście mieli ochotę je nabyć. Na dole w opisie tego filmu oczywiście znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was do tego, zachęcam też, abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. No i oczywiście subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ewentualnie kliknijcie, wesprzyj mój kanał, będzie mi wtedy mega, mega przyjemnie. Natomiast co dalej? Czy będą takie jeszcze komiksowe polecajki, albo powinienem znowu powiedzieć mangowe polecajki, bo jest to tak naprawdę pierwszy taki odcinek. Zobaczymy. Na razie te mangi tak mam nie po drodze, jest trochę tych tomików, które gdzieś tam przeczytałem, chciałbym przeczytać. Może kiedyś jeszcze coś takiego zrobimy, może ponownie wspomnę te dwa tytuły, albo coś innego, czas pokaże. Tych tomów mam ponad setkę do przeczytania, nadrobienia i zwyczajnie nie mam kiedy, a wychodzą cały czas nowe i to jest po prostu ogrom zaległości. To jest chyba niewykonalne na swój sposób dla mnie. Zobaczymy. Chciałbym, ale nie wiem, czy będę w stanie. Tak czy inaczej, tu się udało. No i co? Dziękuję Wam bardzo, więc mówię, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.